Zobaczcie, ile śniegu spadło. Niesamowite. Obudziłam się rano i dosłownie jest biało, jest zima. Pięknie jest i cały czas pada. No cudownie. Hej, witam się z wami w kolejnym dniu. Właśnie się umyłam, umyłam sobie włosy i teraz nałożę sobie z wami razem pielęgnację. Mamy dzisiaj piękny dzień. Pada śnieg, jest już biało, więc wygląda wszystko bardzo, bardzo ładnie. Ja bardzo lubię e, śnieg, tym bardziej te takie pierwsze śniegi, bardzo, bardzo to lubię. E, to mnie tak, wiecie, nastraja. E, nastraja świątecznie, typowo właśnie grudniowo, bardzo to lubię. Użyję sobie teraz mgiełki do twarzy z Garniera. Zawsze lubię przed nałożeniem pielęgnacji e, użyć sobie takiej mgiełki. E, I pod oczy e, używam ostatnio tego kremu z Planet Spa z Avonu. Jest to ten taki rytuał mm, dodający energii mm, z chińską zieloną herbatą. I właśnie widzę, że rozwaliłam sobie palec. Nie wiem, gdzieś musiałam się uderzyć. I on ma taką fajną y, metalową kulkę w środku, y, ten taki rolon. I on jest cały czas zimny. Wiecie, ona tutaj leży w, przy toaletce, w szufladzie, ale to jest cały czas takie chłodne, przyjemne rano, szczególnie jak się nakłada. Generalnie ten krem jest całkiem fajny. Natomiast ja jestem jednak zwolenniczką tych kremów takich, takich mocnych, treściwych, takich trochę tłustszych pod oczy. Takie najbardziej lubię, takie mam wrażenie, że najlepiej yy, mi nawilżają i odżywiają tą strefę pod oczami. A na całą twarz nakładam sobie tutaj takie małe opakowanie mam, ale ono starczy na bardzo długo. Jest to z Nuxa Multi-Purpose Dry All Face, Body and Hair. Taki nawilżający, naprawczy olejek do właśnie twarzy, ciała i włosów. Natomiast ja go używam tylko i wyłącznie do twarzy i sprawdza się naprawdę fajnie. Dobrze nawilża tą skórę. Dodatkowo, mimo że to jest właśnie olejek, tylko on jest taki bardziej suchy, dobrze się sprawdza pod makijaż.
Nie mam problemów z tym, że nie wiem, makijaż mi się słabiej trzyma, czy gdzieś coś mi się roluje. W ogóle nie. Na początku się tego bałam przy używaniu właśnie takich olejków, ale absolutnie, absolutnie tak nie jest. Pielęgnację mam już zrobioną, także szybko wszystko, jak widzicie, nie używam zbyt wielu produktów rano. To mi w zupełności wystarcza. I tak, moja skóra już jest przygotowana do nałożenia e, makijażu. Dzień dobry, Tigerku. Dzień dobry. No pokaż się. Cześć. No cześć. Pysio. O, oj tak. Lubimy pod bródką, tak, oj lubimy. Co robisz? Tiger? Co ty robisz? A w ogóle zobaczcie, jakie Tigerek ma gustowne e, posłanie. Prawda, że ładne? Warzywniak owocowy z Biedronki. Bardzo proszę. Tutaj ma nawet kocyk. Nie, a tak na serio to wiecie, <laughs> Tiger bardzo lubi pudełka, więc... A że lubi sobie w nich spać, no to tutaj akurat ma takie posłanko. Tak? Tigerek? Chodź tu. Chodź. No pokaż się trochę. Nie. Mało towarzyski jesteś. Otworzymy sobie dzisiaj jeszcze kalendarz adwentowy. Tutaj dwójeczkę już otworzyłam wczoraj. Pod dwójeczką jeszcze nie zjadłam. Mamy tutaj prezencik. I poszukamy teraz trójki. O, tutaj jest trójka. Zobaczymy, jaką mamy czekoladkę pod trójką. Tutaj mamy podkowę. Fajne są te motywy jak na razie. Takie dosyć typowo świąteczne i z tej marki te czekoladki są całkiem smaczne.
W ogóle dzisiaj też jest pora na mycie pędzli. Mam tutaj sporo już brudnych pędzli jeszcze. Tu w tym miejscu też mam brudne pędzle, gąbeczki, także dzisiaj na sto procent będzie mycie pędzli, bo już kończą mi się <laughs> moje pędzle. Ulubione oczywiście. Mam właśnie parę takich pędzli, którymi najbardziej lubię się malować. No tutaj już większość moich właśnie pędzli jest brudna jeszcze po jakichś tam halloweenowych e, makijażach czy coś takiego, nawet tutaj mm, jakieś zielone, niebieskie, także dzisiaj muszę koniecznie umyć e, pędzle. I już wszystkie pędzle są umyte. Na szczęście udało mi się to umyć. Tutaj jeszcze mam gąbeczki, reszta pędzli. Także podołałam, strasznie nie lubię myć pędzli, nie wiem jak wy, ale ja naprawdę ich nie lubię myć. Więc zebrałam się z tym wszystkim, wszystko pomyłam, także jestem bardzo zadowolona z siebie, że <laughs> udało mi się to zrobić. Zaczęłam już sobie trochę wystawiać ozdoby świąteczne, więc tutaj możecie zobaczyć mojego tego reniferka i gwiazdkę. Tutaj też mam, postawiłam na razie kwiatki. Właściwie tutaj jest fiołek, który niestety, ale mi marnieje i on był wcześniej na oknie, a teraz go przestawiłam, żeby zobaczyć, czy może tutaj jest mu trochę lepiej. A tutaj też możecie kawałek mnie zobaczyć w domowym wydaniu. Przed chwilą właśnie skończyłam też ćwiczyć, muszę jeszcze tą matę, matę zebrać. No i właśnie wystawiam sobie, już trochę wyciągam e, takich ozdób świątecznych. Tutaj właśnie jakieś tam podkładki e, czy poduszki. Tutaj z łóżka też e, zdjęłam sobie e, poszewki. Tylko jedną tą taką świąteczną już powiesiłam. Te jeszcze trzy czekają na powleczenie. Te już mam tutaj powleczone. No i tutaj jest taka fajna poduszka z łosiem. A tutaj są śnieżynki. I tutaj też na oknie, na właściwie na zasłonie mam te takie śnieżynki, które Wam pokazywałam w ozdobach świątecznych i tutaj światełka.
Te takie reniferki. Mm, tylko jeszcze muszę baterię do nich znaleźć, a tutaj to, co widzicie, to jest żyłka z takimi światełkami LEDowymi i one będą na choince. W tamtym roku już miałam i bardzo fajnie wyglądają, bo się praktycznie nie, nie rzucają w oczy, a naprawdę fajnie wyglądają na choince. I jeszcze tutaj na, na zasłonce, na firance powiesiłam ten tutaj wieniec. Trochę Wam się odsunę, to będziecie mogli zobaczyć. Tutaj też jest toaletka, a tutaj właśnie jest ten wieniec. Także on się prezentuje tak. Tutaj właśnie na takim jasnym tle on bardzo fajnie wygląda, bardzo fajnie się prezentuje. Także trochę już tych ozdób świątecznych tak powoli, tak powoli właśnie je sobie kompletuję.